A ja chciałbym usłyszeć odcinek, którego jeszcze nie słyszałem. To nic prostszego. Wystarczy, że wpiszesz w wyszukiwarce Próba słuchowisko, klikniesz sobie w link i wyświetli się tobie strona. No i co, no i co? Nic nie widać. A to wystarczy, że przesuniesz stronę odrobinę w dół i zobaczysz listę odcinków, których nie słyszałeś. Którego jeszcze nie słyszałeś? Yy, piątego. Piątego jeszcze nie słyszałem. No to klikasz sobie w odcinek numer pięć i zobaczysz u góry kółeczko z trójkącikiem. Klikasz
Próba. Odcinek piąty.
i już możesz słuchać odcinków, których nie słyszałeś. A jeżeli chcesz usłyszeć nowe, to zapraszamy na antenę Radia Poznań. Zapraszamy.
Słuchowisko Próba.